Witam z pokładu mojej korwety. Jakiś czas temu informowałem o powtórce pięciu ekspedycji w No Man's Sky. Jedna z nich, Przyczółek, zakończyła się wczoraj, osiemnastego listopada. Natomiast zgodnie z harmonogramem kolejna ma rozpocząć się dzisiaj, dziewiętnastego listopada i ma potrwać do drugiego grudnia. A kolejna z dobrych wiadomości jest taka, że w opisie pod tym filmem znajdziesz linki do wielu moich poradników dotyczących No Man's Sky, a pierwszy z tych linków zaprowadzi Was do poradnika o przejściu ekspedycji Tytan, czyli tej właśnie, która rozpoczyna się dzisiaj. Oczywiście powtórka ekspedycji może się różnić nieco od tej głównej ekspedycji, natomiast myślę, że wiele kamieni milowych się powtórzy. Poza tym będzie szansa zapoznać się, jak to wszystko wyglądało, jak podejść do tematu. Poradnik ten jest mocno skondensowany, jest mocno zmontowany. Całość jest opowiedziana w półgodzinnym filmie, także myślę, że warto to zobaczyć. Kolejne dobre wiadomości są takie, że po pierwsze ekspedycja Tytan była bardzo ciekawa, ponieważ jej pierwotna wersja pojawiła się wraz z aktualizacją Światy część druga, która to aktualizacja wprowadziła do gry gazowe olbrzymy, wodne światy i całą gamę ulepszeń graficznych, które uczyniły No Man's Sky tym, czym jest teraz. Poza tym, jak każda ekspedycja wiązała się z nagrodami. I teraz myślę, że tutaj w powtórce ekspedycji siedemnastej również te same nagrody zostaną powtórzone. I oprócz tradycyjnego zestawu tytułu, naklejek, plakatów dostaniemy w nagrodę filar Tytana. To oczywiście multinarzędzie. No i przede wszystkim żywy statek, upiór, który generalnie wśród żywych statków naprawdę pozytywnie wyróżnia się wyglądem nie tylko zewnętrznym, ale i wewnętrznym. Także do kolekcji warto sobie to wszystko zdobyć. Na koniec jeszcze tylko taka uwaga, że ostatnio były problemy na konsolach z terminem pojawienia się poprzedniej powtórki. Zwłaszcza użytkownicy Xboxów musieli kilka dni poczekać, więc nie denerwujcie się, jak od razu dziewiętnastego ta ekspedycja się nie pojawi. Jakoś tam te harmonogramy aktualizacji na konsolach są z góry ustalone i to trochę się czasami nie zgrywa tutaj z terminami. W momencie, kiedy ja nagrywam ten film, jest już dziewiętnasty, ale ekspedycji jeszcze uruchomić nie mogę. Myślę, że wieczorem będzie to już możliwe. Tak czy tak sprawdzajcie. Myślę, że to na tyle. Przypominam o linku do poradnika dotyczącego tej ekspedycji Tytan oraz do innych moich poradników. Zachęcam, żeby się z tym zapoznać. Jeśli te informacje Ci się przydały, jeśli generalnie pozytywnie oceniasz to, co robię, to zostaw łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. A teraz bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia również na transmisjach na żywo.